To czekanie na lepszy moment, no właśnie, czasami kończy się po prostu czekaniem. I ja to rozumiem. Na pewno będzie komentarz naganiacz, naganiacz mówi, że kupować mieszkania. Nie, jak jesteś na to gotowy, masz na to środki, rozumiesz dlaczego, jakie są ryzyka i tak dalej, wtedy kupować. Czekanie jest fajne, bo możesz rzeczywiście na tym zyskać, tylko czekanie wiąże, wiąże się też z ryzykami, dlatego że na przykład masz w tym momencie środki, czy będziesz je miał za dwa albo trzy lata? Nie wiesz. Wiesz, jak się będzie kształtowała twoja zdolność kredytowa, jeśli chcesz kupić w kredycie? Nie wiesz. Wiesz, czy przypadkiem nie będziesz musiał wydać tych pieniędzy w międzyczasie? Nie wiesz. To są, wiecie, jesteśmy gotowi tu i teraz do inwestycji. I w związku z tym być może to jest taki lekki znak, który mamy, że to chyba trzeba teraz zainwestować, a nie czekać nieskończenie długo. I ja wiem, niektórzy wolą na spokojnie, ja wiem, i niektórzy na tym wygrywają, a niektórzy bardzo sromotnie na tym tracą, bo niestety, słuchajcie, znam osoby, które przychodzą do mnie i mówią, miałem taki pomysł w dwa tysiące piętnastym, żeby inwestować. Nie kupiłem wtedy. Teraz się przekonałem, że to był błąd, teraz chcę. I nieważne, co się dzieje, po prostu kupuję, bo wiem, że długofalowo ma to sens, bo gram w inną grę. Gram w grę nie timingu, idealnego wyczucia możliwości, tylko właśnie, żeby po prostu kupić.